Siemanko, jak się macie? Jaka obietnica? Szatan serduszko? Która obietnica? Tyle się składa obietnic, wiesz, że już łatwo zapomnieć, co się obiecywało. A, nie, szatan serduszko, kłamałem, wiesz? Kłamałem widza. Klasycznie.
The outsider moves forward.
Zamysł jest, żeby pograć Summonera typowo pod mechanikę ligową. Piotrusiek polityk, obiecuje, a potem jest jak jest. Gorzej niż polityk, bo jeszcze nic nie robi dla nowych graczy. Nie ma 500 plus divine'ów dla nowych wygnańców.
The reigning champion emerges.
OP build, Szkieleton Mage. To jest build, o którym oni nie chcą, żebyś wiedział. Oni nie chcą, żebyś wiedział o tym buildzie, widzowie.
The newcomer brings a smaller warband
Czekaj, nowy model Shini. Zobaczmy. Specjalnie dla was. Banger.
into the fray.
Ten Bor próbuje na mnie biec, ale się blokuje, bo deblokuje na moich ludkach i nie może do mnie dobiec. Mega dobrze. Arctic zginął na 9-1. F dla Arctica. O, fajny. Max life. Bound Fate, widzowie. Every 5 seconds and attacks cannot hit you. Ale insane. To serio najlepszy belt? Nie, skłamałem. Ale nowy po prostu. Te baby ze spearem, ten Spear Dancer czy coś, to jest przykład jednostki, która jest chujowa w twoim teamie, a mega silna w enemy teamie. Bo w enemy teamie zawsze ci da stuna, a w twoim teamie to pada na dwa hity i nic nie robi przeciwnikom. No właśnie, to mi zrobiła. Zdaszowała we mnie i mnie zastunowała. Co za baba irytująca.
The mountain cannot be thrown back.
Nie, mam dość jej!
Dawn
Okej, jest six linczek. Ej, dobra, wiem jak to zrobić, wiem jak to zrobić. Kajtujemy go tymi walami, niech się z nimi bije, a ja mu przejmę. Nie no, dobra, wal szkielet samone oddają tutaj. Zadziałała strategia. Patrzcie, one faktycznie go zajmują, przynajmniej na jakiś czas. Ty no, ta idiotyczna strategia działa. Dywersja szkieletami, no. Dobra, to już mam wstępny zarys pomysłu, jak wygrywać to. Dobra, prowadzę ankietkę. Lecimy dalej turnieje, progres RF-em. Jednoznacznie wygrywa powrót na RF-a chwilowy, bo już się przyjadło widowni. Turnieje, <laughs> nie dziwię się, bo lecimy te turnieje od ponad 5 godzin. Dobra, widzowie, wybraliście. 89% głosów jest na progres RF-em, więc wracamy na RF-ika na razie. Widzowie, ta tarcza, którą rzucił Owi, patrzcie, co się dzieje, jak zakładam tę tarczkę. Widzicie no? Pyk.
98 989. Czy to nie jest piękne? Pokażę wam więcej. Block spell damage. Ja pitole, 46%. Go Uber bossy? Nawet gdybym miał survi na to, to ile ja bym to bił RF-em? Ja pitole, nie wiem ile. Bardzo długo. Właśnie, tatuaże. Mam parę tatuaży, których nafarmiłem, mogłyby się przydać. Na przykład tatuaże Maximum Life. Mam 3. W sumie ile mi da damage'a? 217 mam w tej chwili, a jak sobie zwiększę life'a o 3%? Wow, 219. Boost damage'a, widzowie, niesamowity. Ale to nie dla damage'a zrobiliśmy, tylko życia chcieliśmy mieć więcej. Wszystko mam zatatuażowane, widzowie. Wszystko, co się dało, mam zatatuażowane. Nie mam żadnego wolnego strengtha. Jakiś basic jewelek by tu pasowało włożyć. Co bym chciał? Kobalt na RF-a? Crimson, Crimson, Crimson. Zróbmy sobie jakiś jewelik. Chwilę. O kurde. Jakby to był max life zamiast totem life, to byłby insane.
What drives you, exile? Is it justice?
Nie no, widzowie, bez sukcesu.
Revenge?
O, o, o! Na ostatnim siadło! I to jaki piękny, co jest? To był mój ostatni roll. Jednak głupi ma szczęście, widzowie. Patrzcie, jaki piękny. 8% Fire Dot, Chaos Resy, Max Life. Jeszcze piękny egzalcik, do tego cyk. Global Phys Dash, niestety gówno, ale trzy mega dobre mody. To mi się podoba. To mi się podoba.
Felt their shockwaves.
Life is so brittle, so fallible.
You have our attention.
One more gather up.
Konstruktor jest. Dobra, widzowie, możemy sobie iść na The Twisted.
Now you must keep it. Your limits will be tested.
Git.
Until next time.
The stars themselves are silent.
Dobra, widzowie, czas zrobić Shaplera. No wykituj już.
How far will the for you take?
Jupi. Co? Piotr Podpalczak is the first character to kill the Shaper. No way! Dobra, potrzebujemy jeszcze trzy różne fragmenty, widzowie. Dobra, teraz jeden elderek. Shaper kumplem. Dopiero co go biłem. Co tam, widzowie? Dropniemy jakieś oczko z Eldera może? Dobry pomysł. Prismatic Jewel! Prismatic Jewel! Prismatic Jewel! Pyk, pyk, pyk. Nic z tego. A to z tego, co pokazali dotychczas w PoE 2 najbardziej cię jara? Szczerze, ciężko mi wybrać jedną rzecz. Mega mnie jara to, że będziemy mieć klasy, które są bardziej hybrydowe, coś, czego się nie da za bardzo robić w PoE 1. To, że będzie tak dużo w ogóle nowych ascendancji. <laughs> Nie wiem, ten druid wygląda zajebiście. To, że itemizacja wygląda mega dobrze. To wszystko, co pokazali, zmiany itemizacyjne w PoE 2 wyglądają, jakby itemy miały być w chuj ciekawe w PoE 2. Ciężko mi zdecydować się na jedną rzecz, aż stary. Powiem ci, że ta gierka wygląda naprawdę, się zapowiada na coś, na co czekałem całe życie. Growo, growo, bo tak poza tym to czekam jeszcze na Shibę i dom z ogródkiem.
O, w końcu Deformed mi wypadło. Tego szukałem. Dobra, zajebiście.
What drives you?
Awakened Gem, Awakened Gem, Awakened Gem, Awakened Gem.
Resist my entropy.
Awakened Gem. Yes! Cold Penis. Jupi.
Revenge.
Powiem wam, widzowie, że podoba mi się to, że w najlepszej lidze ever pod Brassdoma akurat pierwszy raz w życiu mi wypadł Brassdome.
No.
RNG Brassdomowe mi się zbierało akurat na tą ligę, w którą będzie najlepszy.
You have our attention.
Brassdome zajebiście benefituje z tatuaży. Zastanawiam się z kolegą.
Now,
Czekaj, czekaj.
your limits will be tested.
Jezus, co ja zrobiłem? Shield charge'owałem przez dwie kulki, ale to było niefortunne z mojej strony.
Stars themselves silent.
Dobrze, że ten build jest w stanie sobie na to pozwolić, bo zrobiłem bardzo dużego misplaya, widzowie.
How far will you bend? I cannot do this.
Czy to jest ten, którego potrzebuję? Chyba tak. Tak, widzowie, mam wejściówkę na Uber Elder. Ale się będzie działo. Uber Elder, let's go. To wyłączone. Muzyczka musi być z bossa. Wezmę sobie flaszki inne, na pewno, na tę walkę. I panteony. No dobra, niech będą te gorsze. Dobra, jest git. Fabułka. Elder porywa Shapera. Father, no! Oh, widzowie.
I cannot do this yet.
Okej. Okay. Nie widziałem tej kulki nawet. Głupi misplay.
Mana is low.
Może będzie ok, wystarczy, że będę tam odkładał pozostałe. Jezus! Wait, what? Czy ja zginąłem? Nie, nie zginąłem. Wait! Czekaj, czekaj, czekaj. Może ktoś zrobić klip? Czy one się nie wyświetlały? Czy mi nagle czy ja dostałem niewidzialnymi kulkami? Czy jestem już zmęczony? Czy ja nagle dostałem znikąd ten damage? Możliwe, że coś odjebałem. Czekaj, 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 czekaj. Pewnie coś odjebałem, ale... Czekaj. Wait, czy on mi jedną kulką? O kurde. Okej, jedną kulką, tak. Dobra, dobra, to rozumiem. Czajcie, jak jedną kulą mi sprzedał jedną kulę. No, nie ma lekko na dziada. Ile masz kolda? 90. Ej, to aż dziwne. Naprawdę, jakbym miał, nie wiem, 8-5, to by mnie to zone-shotowało? Dobra, idziemy dalej.
I cannot do this yet.
Jezus. Ale ja odjebuję.
Bardzo źle to rozegrałem, szczerze. Mam dużo nażygane na podłodze. Nie, nie zabiłoby mnie to. Nie no, Yatashi, to by nie zabiło mnie chyba. Ten wybuch. No way. To jest fist damage. Uber Elder PoEDB. Nie, to nie jest Uber Boss, to jest tylko Uber Elder, który nie jest Uber Bossem. Nie ma sensu, ale tak jest w PoE. A, Expanding Nova. Nie no, to tą Expanding Novę byśmy wytankowali raczej. Ale powiem wam, że nie wiem, czy tam wbijać dalej, szczerze mówiąc. Pozwoliłem zażygać arenę. Bardzo chaotycznie to zrobiłem. Czekaj, wejdę zobaczyć tą arenę tylko. Znaczy, ona nie jest aż tak tragiczna.
I cannot do this yet.
Nie no, dobra, jest słaba. Nie no, słaba jest. Cała prawa strona praktycznie. Prawa góra i prawy dół. Lewo środek. Bossowanie Melasem to jest taki dramat. Nie wiem, jak El Kaiser robi Ubery Boneshatterem, ale za cholerę nie potrafię Melasem bossować. W sumie bez kapy. Ktoś chce skończyć Uber Eldera? To zapraszam. Mi szkoda nerwów na dziś, bo czuję, że nie idzie. Kek. Trochę antyklimatyczne, widzowie. Trochę antyklimatyczne, co tu się wydarzyło. Ale co zrobisz? Nic nie zrobisz. Ej, widzowie! Właśnie poczułem ogromną ekscytację. Powiem wam czemu. Sobie uświadomiłem, że jakoś wrócił Eternal Damnation. O kurde, już wiem, jaki będzie mój projekt na tę ligę. Ale jestem wesoły teraz, jak o tym pomyślałem. Widzowie, moja najlepsza postać ever, moja cudowna Pathfinderka z Ligi Sanctum, ona nigdy nie osiągnęła maksimum swojej siły. Nigdy nie udało mi się jej ukończyć, ale tam kluczowy był Eternal Damnation do mojej wizji. Ale teraz jest Eternal Damnation z powrotem w Sanctum, więc jestem mega szczęśliwy, bo to znaczy, że mogę powrócić do tego projektu, który będzie trwał pewnie znowu 2 miesiące girowania. Mój plan na tę ligę, widzowie, to jest niezniszczalna Pathfinderka.
To fight is to exist.